No need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w Ugly to Beauty. Tak, kolejna Ugly to Beauty z kolejną osóbką ze świata Simsów na YouTubie. <laughs> Tak, dzisiaj mamy filmik z Mrs. Scarlett we współpracy, może tak to nazwę, we współpracy z Mrs. Scarlett, ponieważ się dogadałyśmy, a mianowicie ja oczywiście męczyłam Scarlett, nagrajmy film, nagrajmy film. <laughs> No i nagrywamy. No i właśnie się dogadałyśmy w ten sposób, że po prostu zrobimy sobie nawzajem simki, ja stworzę dla Scarlett, ona stworzy dla mnie, no i każda sobie, wiecie, oddzielnie nagra te Ugly to Beauty i po prostu w ten sposób to zrobimy. Więc dzisiaj jestem u Was z odcinkiem dla Was, no i u Scarlett na kanale też pojawi się dzisiaj odcinek z tą simką, którą ja dla niej stworzyłam. Także taka wymiana trochę. <laughs> Także tak, widzicie tutaj simkę, którą właśnie dostałam od Scarlett. No jest ona dość taka ciekawa, powiem Wam. Z racji tego, że dogrywam głos już po nagraniu tego odcinka, to powiem Wam od razu, tak zdradzę na samym początku, że no ciężko było ciężko, słuchajcie. <laughs> Najgorszy miałam problem z oczami, co też zobaczycie za chwilkę. No powiem Wam, ciekawa historia z tym ogólnie jest i nie jestem do końca zadowolona z tego, jak ona mi wyszła, aż się boję wejść do odcinek do Scarlett i zobaczyć, jak ona tam stworzyła na pewno super simkę, bo ta moja to taka trochę, no, także zaraz zresztą zobaczycie, jak ona będzie wyglądać. Myślę, że nie będę Wam tutaj opowiadać i gadać i tutaj, wiecie, ciamkać Wam nad głową, tylko po prostu puszczę Wam za chwilę muzyczkę, a Wy sobie po prostu będziecie oglądać i patrzeć, co ja tam narobiłam, natworzyłam i odezwę się do Was jeszcze pod koniec filmiku. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania dalszej części odcinka, może tak, no. <laughs> Okej, także tak się prezentuje moja simka <laughs> po metamorfozie z Ugly na Beauty. Słuchajcie, no jak wam mówiłam na początku, nie jestem z niej jakoś tam za specjalnie zadowolona. Jak widzicie, wyglądała tak wcześniej, no teraz wygląda troszkę inaczej, może troszkę lepiej, nie wiem, <laughs> ocencie to wy. Dlatego też napiszcie mi koniecznie komentarz, jak wam się podoba moja simka, metamorfoza mojej simki, bo mi tak średnio, więc... <laughs> Ale już naprawdę tak kombinowałam, nie chciałam też, wiecie, za bardzo przekombinować, też nad tym się strasznie pocić, ponieważ no, jak zrobiłam, tak zrobiłam, już lepszego nic nie wymyślę chyba. Od razu uprzedzam, że tak, ona ma pewnie za duże oczy. Moje simki zawsze mają za duże oczy, te z Ugly to Beauty. Zresztą śmiałam się też właśnie do Scarlett, jak z nią rozmawiałam, że moja simka wyszła jak kosmitka i wszystkie moje simki z Ugly to Beauty wychodzą jak kosmitki, bo zawsze daję za duże oczy. Nie wiem, dlaczego tak mam. No tak się stanęło. Tak się stanęło i cóż poradzić. No ale, no nie wiem, no. Była dość ciężka, była dość trudna, ciężko było mi jakoś tak ją przerobić, ale wydaje mi się, że no jest trochę lepsza niż była, no. Z modami oczywiście, tam z profilu wiadomo, te simki z Ugly nigdy dobrze z profilu nie wyglądają, przynajmniej u mnie, więc się też tak za bardzo nie rozczulałam. No dajcie mi znać, dajcie mi znać. Ja sobie tą simkę zapisałam w galerii, więc jakbyście chcieli, nie wiem, ją udostępnić wam, nie wiem, czy to jest w ogóle sens, chyba nie, <laughs> chyba nie. Więc co? Tak, będę kończyła odcineczek, będę kończyła, bardzo przyjemny, bardzo fajny. Lubię nagrywać z innymi osobami, więc koniecznie dajcie mi znać, z kim jeszcze byście chcieli zobaczyć u mnie film, a może kogoś znowu wymęczę i ktoś znowu będzie chciał ze mną <laughs> nagrać film. Będę takim trochę, nie wiem jak się nazwać, no męczę wszystkich o filmy, no i cóż poradzić, no nie wiem. Może ktoś będzie chciał taki wymęczony przeze mnie nagrać ze mną film, także dajcie mi koniecznie znać, z kim byście chcieli, a może ktoś z was ma kanał, bo wiem, że parę widzów moich ma kanały swoje, także piszcie śmiało, to coś ogarniemy. Takie uglytobeauty w sumie jest szybkie, łatwe i przyjemne, właśnie na takiej zasadzie jak z Mrs. Scarlett zrobiłam, typu, że w sensie, że ja tworzę simkę dla was, wy dla mnie, nawet z widzami można takie coś ogarnąć, także myślę, że coś takiego by było spoko. Także dajcie mi koniecznie znać, jeżeli chcecie coś nagrać wspólnie. No i co? Dziękuję wam serdecznie za odcinek, do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!